Alonso, ¿cómo me puedes decir eso? Mi abuela y mi tío se equivocaron, pero están arrepentidos.
Alonso, jak możesz? Babcia i wujek popełnili błąd, ale żałują. Nie sądzisz, że rodzice powinni im wybaczyć?
¿No crees que mis papás deberían de perdonarlos?
Lo que hicieron fue monstruoso, Sara.
Zrobili potworną rzecz. Zasłużyli na karę.
¿Cómo puedes pensar en dejar impune un delito tan grave?
Ich skrucha nie przekreśli faktu, że popełnili przestępstwo.
Su arrepentimiento no borra lo que hicieron.
A ja uważam, że rodzice powinni im wybaczyć.
Con todo y todo insisto en que deben de perdonarlos.
Piensa en tu mamá.
Pomyśl o swojej mamie.
Le arrancaron a su hija recién nacida.
Oni porwali jej ledwo narodzone dziecko.
Y a ti te quitaron lo más preciado de tu vida.
Zabrali ci to, co najcenniejsze, dzieciństwo z rodzicami.
Tu niñez al lado de tu familia.
Pero no por eso vamos a destruir el resto de nuestras vidas, fomentando una venganza.
To nie powód, żeby rujnować komuś życie. Babcia i wuj nie zwrócą nam straconych lat, a na dodatek zgniją w więzieniu.
El que mi abuela y mi tío vayan a la cárcel no nos va a devolver los años que perdimos.
No puedo creer que pienses así.
Nie wierzę, że to mówisz.
Ya me robaron el pasado.
Musimy zapomnieć o przeszłości. Liczy się przyszłość.
Lo que estoy viendo es mi futuro. Ahí está.
Spójrz na nią. Świetnie się bawi ze swoim nauczycielem.
Mírala, de lo más feliz con ese maestro.
Już któryś raz widzę ich razem.
Y no es la primera vez que los veo juntos.
To pewnie jej kolejna ofiara.
Debe de ser su próxima víctima. Sí es evidente que Lorena quiere engatusar al maestro.
To jasne, że Lorena go uwodzi.
Siempre se hace la buenita, la responsable.
Jest słodziutka, przymila się. Spójrz.
Mírala.
Nie chcę.
No, no quiero, ¿para qué?
A mí me da tanta rabia.
Szlag mnie trafia. Ona jest bardzo cyniczna.
Camina por la vida con un cinismo que no das crédito.
Sara, yo ya me voy.
Pójdę już, zrobiło się późno.
Te dejo, ya es tarde.
No. Me siento tan triste por todo lo que está pasando.
Jest mi przykro z powodu tego, co się dzieje. Nie chcę iść na zajęcia.
Quiero entrar a clases.
Pójdę z tobą.
Mejor me voy contigo.
No, no vale la pena que faltes a tus clases.
Nie powinnaś tracić lekcji. Zresztą muszę iść do pracy.
Además, yo me tengo que ir a trabajar.
Na razie.
Nos vemos luego.
Mówisz poważnie, Ernesto?
¿Hablas en serio, Ernesto?
Sí.
Tak, Rada właśnie rozpatruje twój wniosek.
En este momento el comité académico está analizando tu caso.
Las calificaciones de la alumna Lorena de la Cruz son muy buenas.
Oceny pani Loreny de la Cruz są znakomite.
Hasta el momento su promedio es de nueve punto tres.
Ma bardzo wysoką średnią.
El problema es que si decidimos dar medias becas a alumnos de primer ingreso, sería abrir un precedente y podría haber otros casos.
Problem polega na tym, że jeśli przyznamy stypendium studentce pierwszego roku, stworzymy precedens. Pojawi się więcej chętnych.
El caso de Lorena sería una excepción.
Przypadek Loreny jest szczególny.